Największym problemem w lasach społecznych moim zdaniem było wyrażanie opinii skrajnych. Z jednej strony mieliśmy do czynienia z osobami, które stawiały tezę: absolutnie leśnicy powinni wyjść z lasu, las powinien zostać samemu sobie takim, jakim jest. Z drugiej strony mieliśmy oczekiwania od organizacji turystycznych, że może tu dobrze byłoby wyciąć kawałek lasu, bo to jest punkt widokowy i jednak turyści stracili tą atrakcję, którą był punkt widokowy wcześniej. A może tu wybudowalibyście nam jakąś wiatę, ponieważ się bardzo byśmy chcieli móc zatrzymać w czasie deszczu. A z drugiej strony przyrodnicy mówili, absolutnie w tym miejscu nie możecie, bo tutaj jest stanowisko gatunku chronionego, powinniście z tego zrobić rezerwat, wyłączyć z użytkowania. I biorąc pod uwagę tak złożone i różnorodne propozycje, no, wyjście z dobrą, kompromisową, sumaryczną konkluzją jest wyjątkowo trudne. Trudno powiedzieć, w którym kierunku pójdą lasy społeczne. Na pewno jest to miejsce, w którym musimy wspólnie wypracowywać takie sposoby modyfikacji gospodarki leśnej, które zadowolą jak najwięcej interesariuszy. Można na to spojrzeć z perspektywy ograniczania użytkowania lasu. To jest nasza perspektywa. Z całą pewnością częściowo będzie się to wiązało ze zmianą praktyk. Zdecydowanie odchodzimy od cięć zupełnych w takich miejscach, ale trzeba też powiedzieć, że te obszary zainteresowania społecznego z perspektywy różnych badań naukowych wyraźnie wskazują na to, że są miejsca koncentracji obecności ludzi w lesie i są miejsca, w których ci ludzie bywają sporadycznie. Czym innym jest odbiorca grzybiarz, który chodzi po całym terenie, czym innym jest biegacz, który najczęściej biega po ścieżkach w tym lesie, a czymś zupełnie innym są odwiedzające rodziny z dziećmi, które szczególnie szukają miejsc z utwardzoną drogą, po której można spokojnie poruszać się z wózkami dziecinnymi. Nasze propozycje zostały złożone na stole. Wydaje się nam, że są one optymalne. To, co warto podkreślić, najważniejsze jest, żeby dobrze zacząć i pokazywać dobre przykłady. A jak daleko możliwe jest rozwijanie tej idei i pokazywanie, ile można zrobić, ile wytrzyma przedsiębiorstwo jako instytucja gospodarcza, jakie będą potrzeby odbiorców drewna, jakie będą potrzeby społeczne i gdzie zaprowadzi nas potrzeba ochrony przyrody, to pokaże przyszłość i myślę, że taka ciągła analiza i ocena skutków podejmowanych działań jest niezbędna i ona dopiero pokaże, na co rzeczywiście możemy sobie pozwolić.